No jedzie maszyna, jedzie, więc jest chyba dobrze. Pierwsza w sumie jazda taka dalej od domu. Mam jakieś ze dwie i pół, trzy literki benzynki, więc, więc tak. Tutaj mała rundka taka w koło, tutaj o, koło pól, koło wału. Objedziemy, zobaczymy, czy, czy mniej więcej wszystko jest ok. Na pewno jakieś tam małe poprawki wyjdą w trakcie, ale to, e, ale to już na spokojnie, to już na spokojnie wiecie, żeby pierw pojeździmy. Docieranie w sumie teraz jest, więc, więc nie będziemy też piłować. Zrobimy sobie dwie trzy godzinki tak na spokojnie, spokojnej jazdy. O, można by w sumie... Na razie niech ma takie obroty, jak się wszystko wyukłada w silniku, to, to będziemy potem jeszcze regulować. Tak wygląda z tej strony, z GoPro. No tak wygląda e, z tej strony na spokojnie, bez żadnego katowania. Jeszcze przyjdzie czas na katowanie. Założyłem sobie dzisiaj dyszę wolnych obrotów o dwa rozmiary mniejszą, była czterdzieści pięć. Założyłem czterdziestkę.
Bo na zimnym był taki, może nie problem, ale kurde. Na zimnym był taki problem, nie problem, że po prostu lubiało ją to jakby za dużo paliwa dostawała na, na zimnym, bo na ciepłym już se chodziła. Dałem teraz, wrzuciłem na próbę czterdziestkę wolnych. Główną zostawiłem bez tego, bez zmian. Nie pamiętam w sumie jaka była, ale coś koło stu osiemdziesięciu. Ogólnie czuję, że fajnie tym się będzie jeździć prawdopodobnie, bo po tym portingu gaźnika to całkiem inaczej ta maszynka sobie tutaj jeździ. Fajnie nawet się to zbiera. Myślę, że obejdzie się bez większych takich regulacji. Więc całkiem fajnie to się wszystko na tą chwilę e, spisuje. Hamulec działa. Został zamówiony zestaw napraw-, naprawczy pompy hamulcowej, został wymieniony. Plus do tego jeszcze dodatkowo został, e, został cały zacisk rozebrany i tłoczek prze-, przeczyszczony ładnie, przepolerowany i, i co jeszcze? Nowy płyn, fajnie się odpowietrzyło, w miarę git. Urbex. Zarośnięte fest. Kurde, <laughs> powietrza w tej oponie z tyłu też chyba jest nie za mało. Kurde, miałem jedną rzecz tu sprawdzić, ale to w sumie tutaj sobie zdjęcie piękne zgasimy.
Tak, niech se może nawet ostygnie chwileczkę i ten. Cyknę se fotę Yamaszki, żeby mieć. Będzie git. Luks. Dobra, generalnie na ciepłym też powinna fajnie sobie odpalić, na ciepłym ssaniu. Więc sobie zobaczymy. Chłodnicę jak tam? Ta jest ciepła. Ta też jest ciepła, więc raczej jest git. Ciepłe ssanie tu. Kopniaczyk ustawiamy. Luks działa. Spoko. Powiem wam, że na, na, na tą chwilę jestem zadowolony. Wszystko się musi wydocierać. Tarcza z przodu się musi dotrzeć, klocuszki z tyłu tak samo. Nie wiem, którędy jechać. Górą, górą pojedziemy. Kurde, wam powiem, że... Dobra, tutaj czwóreczka na spokojnie. Bez żadnych takich różnych tych, bo jest... Nie chce mi się powietrza z opony spuszczać, a jest trochę ta trawa taka nie za ciekawa. Więc nie będzie trudno zaliczyć jakiegoś szlifa. Więc dobra, więc na spokojnie sobie to przejedziemy. Yy, no wiadomo, że jeszcze tam jakieś śrubki, nie śrubki. Pewnie trzeba by je wydokręcać, chociaż nie powinno być takich rzeczy. No ale coś typu jak na przykład... O, jak na przykład... Tu widzę, że mi przewód hamulcowy wypadł. O, już. W tym miejscu. Z tego mocowania, więc na przykład tutaj to będzie trzeba jeszcze tam odkręcić i włożyć, nie? Takie rzeczy. Eee, raczej chyba gaźnika zobaczymy po, po dłuższej jeździe, po tych trzech motogodzinkach, jak to się wszystko będzie spisywać. Ale powiem wam, że mi się fajnie jeździ, naprawdę.
Nie chcę tutaj, znaczy chciałbym, wiecie, no przypałować dość dobrze, ale niech se ona na spokojnie już chodzi. Przez te dwie trzy godzinki niech tak na, na takich, taka spokojniejsza jazda niech będzie i niech to się już wydociera tak jak ma być. Zmienimy sobie potem olej, filterek, zobaczymy na opiłki, czy będą jakieś, czy będzie fajnie czysto. A potem już jak się zrobi te, te wymianę oleju, to i filtra, i będzie fajnie wszystko elegancko, to się, to się już będzie tak jeździć tak jak ma być. Generalnie kupiec już jest na tą Yamaszkę, ale nie wiem, czy będę ją tak chciał szybko sprzedać, bo po prostu, że tak powiem, pasuje chwilę pojeździć. Tak, żeby brat se pojeździł, ja żebym se pojeździł. I jak będzie na liczniku kilka godzin, to wtedy pewnie pójdzie na, na sprzedaż. W sumie mówię, że już jest yy, klient, no bo jest w sumie kolega znajomy, ale też od brata też jest jedna osoba, albo i nawet dwie. Ale to na spokojnie, nie nerwowo, tak żeby było wszystko tak jak ma być. Porobimy jeszcze ładne zdjęcia aparatem, żeby mieć na pamiątkę i, i elegancko. Ale jest piąteczka, fajne obroty, nie przerywa nic. Damy gazu, to jest, kurde, wam powiem, że żwawa, fajnie się zbiera. Jakieś tam, wiecie, regulacje sprzęgła jeszcze będą, regulacje hamulca, dźwigni, bo jest za wysoko. Takie o drobne rzeczy.
Także myślę, że, że maszynka będzie jeździć. Można powiedzieć, że Yamaha V osiem skończona w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach. Fajnie to naprawdę chodzi, wam powiem, i robotę robi ten gaźnik naprawdę, bo, bo jest po tym portingu i mało taki gaźnik się ma, który taki gaźnik się zdarza. Fajnie, fajnie, jestem zadowolony. No, mówiłem, że jest gaźnik po portingu, ale jest jeszcze yy, wydech cały sportowy układ. Kolanko, yy, tłumik, też jest yy, dipa razem z kolankiem, więc, więc to też robi robotę. Przejedź się po sadzie.
Nie, nie jestem ubrany.
Co mówiłeś?
Nie chce mi się, nie jestem ubrany.
Ten olej jest? Chyba jest.
Widoczko tam? Tak?
Jest oczko, no. Takie samo jak w tej...
Dziwnie śmierdzi, wiesz?
Co?
Dziwnie śmierdzi.
No bo się wszystko wypala. Co ona chodziła? Ile tam na liczniku jest? Tu jest licznik.
zero cztery.
No, to ile to jest? zero przecinek cztery godziny. Sprawdzimy zaraz płyn.
A niech ostygnie, jutro sprawdzimy. Żeby nam nie wyjebało w ryj czasami.
Nie, nie powinno. Nie zagotowało przecież.
No, ale bezpiecznie będzie na zimnym, Paweł.
Ładnie wygląda.